Witam Was, moje drogie wagi, kochani, czytanie na Nów Księżyca. Przypominam, że te czytania nie są ukierunkowane tematycznie, więc to, co się pokazuje dla Waszego znaku, ja Wam przedstawiam w związku z tym, co się pokazało w kartach. Jeśli to jest miłośnie, to, to wtedy przedstawiam miłośnie. Jeśli jest w kontekście bardziej pracy, to pracy. Jeśli w jakimkolwiek innym, tak samo. Więc to jest tylko przypomnienie i pamiętajcie, jeśli nie będziecie osobami, które tutaj cokolwiek dla siebie usłyszą, bo jest taka szansa w związku z rozkładem ogólnym, sprawdzajcie ascendent, sprawdzajcie znak wedyjski, to wszystko, co normalnie dla Was by przyniosło Wam dodatkowe informacje lub te, których Wy jesteście w tym obecnym momencie bliżej, więc to tylko ku przypomnieniu i żeby już nie przedłużać, karta, która Wam się pokazała jako główna, ja mam osobę, która została przyparta do muru, postawiona pod murem, bo nie wiem, bo ludzie się z Wami nie zgadzają, bo macie inną opinię, bo macie już czegoś dość i powiedzieliście dość tego, teraz w, albo się zgodzisz ze mną, albo no, musimy znaleźć jakiś kompromis. Ktoś tutaj nie, nie ustąpi. Jest to obrona własnej pozycji, własnych opinii, no, własnej osoby w jakimkolwiek kontekście, czy to będą sprawy bardziej właśnie tutaj indywidualne, prywatne, czy to będą sprawy takie, no, jakieś bardzo popularne, no to w każdym razie tu jest postaw swoje granice, wyznacz swoje terytorium, do którego sobie nie zapraszasz, kto tylko sobie tam chce wejść. Karta, która mówi o jakichś presjach z otoczenia, ale tutaj jest też karta przeszkód, które moglibyście napotkać i na które nie do końca bylibyście gotowi, ale ta karta pokazuje, że nie martw się, uda ci się to pokonać, więc tutaj jakby nie trać wiary w to, że ci się uda, bo, bo ta karta o tym świadczy, że masz silną pozycję i wiesz, jak sobie z tym poradzić, jak odeprzeć ten, tą, nie wiem, to, ten napad na ciebie w jakimś kontekście. Czy to jest od ludzi, czy to od sytuacji, no to, to nie jest aż takie bardzo istotne, bo trzeba postawić ten, postawić się po prostu w tym, w, w tym czymś i pokazać, że, no, że możecie, tak, że jesteście twardzi na tyle, na ile już jesteście przygotowani przez życie, czy też inne tematy związane z doświadczeniami. Do przeszłości Wam przechodzi karta kochanków, to jest karta decyzji. Być może dlatego tutaj ktoś się cały czas trzyma tej pozycji, bo decyzje jakieś zostały podjęte, jakieś wybory życiowe i teraz jakby trzeba no, utrzymać, to, utrzymać tą pozycję tego, co się tutaj zadziało. Jeśli to by była karta relacji, partnerstwa, bo tutaj nie musi być to zawsze w kontekście miłosnym, jakiegokolwiek partnerstwo tutaj no, może być też, że to jest jakiś ważny teraz już temat, który jakby jest za wami, ale tylko w takim kontekście, że trzeba było się z czymś tutaj zmierzyć i, i faktycznie postawić coś bardzo jasno. I tutaj są te sprawy bardzo jasno pokazane. Następna karta to jest karta maga. Mag jest tą e, pierwszą kartą, która zaczyna e, działać, tak? Zaczyna, zaczyna manifestować, więc jest taki kontekst, że zaczynam coś od początku, zaczynam coś na nowo. E, ja mm, jakby sprężam się nad tym, co chcę zrobić, ale gdybyście mieli do czynienia z osobą e, typu manipulant, manipulantka, bo tutaj może być to w dwie strony oczywiście, to ja widzę, że ta osoba się jeszcze nie podda, dlatego tutaj jest ta obrona. Tu się ktoś nie poddaje, nie wyraża zgody na to wszystko. Może w pierwszym instynkcie i takim, wiecie, porywie, nie wiem, emocjonalnym ktoś jakby postawił wszystko na jedną kartę. Tutaj zaczyna się to działanie, tutaj jeszcze ktoś chce e, przejąć kontrolę, więc patrzcie indywidualnie, bo to może dotyczyć naprawdę wszystkiego e, i każdych osób z, waszej, z waszego otoczenia, ale to jest tak jakby ja się nie poddaję, ja chcę tutaj jeszcze, um, no nie wiem, no przejąć kontrolę po prostu. Ja tu jestem tą osobą, która będzie zarządzała tym i w taki sposób, jak ja sobie tego życzę, jak ja sobie to zrobię, tak? Więc bardzo silna energia, ale jest ten początek, jest to działanie, są nowe możliwości, jest wykorzystanie jakichś sytuacji, talentów i obracanie tym, ale no uwaga na to, kim wy jesteście. Jeśli to jesteście wy, super. Jeśli to jest ktoś obok was, no to tutaj przygotujcie się na to, że to jeszcze nie jest koniec. Teraz następna karta to jest karta wisielca. I wisielec mówi o zawieszeniu. To już jest przyszłość. I karta mówi, czekam, um, nie mogę nic zrobić, mam związane ręce. Może być tak, że no, przyjdzie jakiś inny punkt widzenia tutaj do tego działania, no bo cały czas nie wiem, kim ten ktoś jest w tym magu. Wy będziecie sami wiedzieli, jeśli to jest wasza sytuacja, zdecydowanie. Ale to jest karta czekania, zatrzymanie jakiejś sprawy poprzez was, poprzez otoczenie. Na razie może być taka, wiecie, stagnacja typowa do, do czegoś, na co my nie wyrażamy zgody, albo chcemy jakby powstrzymać proces, chcemy mieć ten czas tej pauzy, która niech będzie znacząca, tak? I niech mi przyniesie siłę, niech mi przyniesie jakąś inną wizję przyszłości, ale to zatrzymanie jest niezbędne. Myślę, że mogłoby nie być to od Was zależne z jakiegoś powodu. No, Wisielec zawsze mówi o tym, że no, różne sprawy mogłyby się tutaj pokazać, nawet zdrowotne, ok? Więc tutaj to jest też dosyć ważne, więc jakby na razie przestój. Teraz następna karta, która się nam pokazała, to jest karta pięciu kielichów. Piątka kielichów do tej, do przynajmniej do tego początku tej sytuacji mówi o tym, że no, ktoś ma, jest rozczarowany, ktoś ma żal, ktoś czuje stratę, bo jednak piątka mówi o przeszłości, w która no, gdzieś tam się coś zadarzyło, ale nie musiało tak być, ok? I teraz jest skupienie na tych negatywach, dlaczego tak wyszło, dlaczego ktoś się tak zachował, dlaczego ja muszę ponosić te konsekwencje i równocześnie nie wierzę w to, że ta przyszłość przyniesie mi coś lepszego, tak? Czyli jakby troszeczkę człowiek tutaj zawiesza się właśnie w jakimś smutku, żalu, z którego nie może ruszyć do przodu i może sam siebie blokować. Więc tutaj uważajcie, bo to są też być może wasze własne blokady. Ja tylko o tym mówię, że mogą być wasze, bo mogą być też po przeciwnej strony, albo to jest dopiero przyszłościowo, no zdecydowanie, ale przyszłościowo jeszcze ciąg dalszy, ok? Więc tutaj mamy żal i smutek, rozczarowanie w jakiegoś rodzaju konsekwencjach, które wzięły swój początek w przeszłości, więc to jest ta karta. Teraz następna karta mówi o zmęczeniu, karta dziewięciu buław, ale to jest też karta ostrożności, czyli jeśli mieliście do czynienia z jakimiś manipulatorami, to teraz do, przyszłościowo, już po takim płaczu i jakby przetrawieniu niektórych przynajmniej tematów, jesteście pokazani jako osoba, która będzie bardzo ostrożna, osoba, która jakby cały czas chce utrzymać tą swoją pozycję, chce utrzymać to, co mam i tego nie oddać, bo za długo o to walczyliśmy. I to jest bardzo dobra karta, dlatego że ona Wam pokazuje, jak daleko jesteś w tym progresie, tak? Jak jest, jak, na jakim momencie i etapie tego procesu tutaj, tego czegoś, ok? Wam indywidualnie wiadomego, jak daleko zaszliście. Czyli to było wszystko warte te, tej całej sytuacji, tego całego zdarzenia, mimo nawet jakichś wylanych łez i trudności pogodzenia się z tą całą sytuacją, cokolwiek to by nie było, cały czas Wy macie tutaj bardzo silną pozycję i z której jakby powinniście się cieszyć, bo mimo wszystko jednak ten trud będzie nagrodzony. I teraz zaraz za tą kartą Wy macie kartę Asa Mieczy. To jest karta odcięcia, to jest karta komunikacji, wiadomości, karta ruszenia do przodu, karta, która mówi o klarowności, czyli tutaj jakby ktoś poprzez tą całą sytuację osiągnął właściwie to, na, na czym być może Wam leżało, zależało, albo nawet lepiej, dlatego że od tego, od tego asa mieczy, czyli od tego początku takiego bardzo jasnego, to są fakty, to jest analiza, to jest nowa przyszłość. Pokazane jest, że tu, tu już nie ma kłamstw, nie ma niedomówień, nie ma e, jakiegoś braku jasności. Ta karta mówi o oświeceniu. Ja idę do przodu, ja wiem już, co mam robić. Staję z powrotem w tej drodze, w którą, z której zeszliśmy, e, ponieważ Wam się pokazał rycerz monet i on mówi właśnie o tym, że tu jest ta stabilność, tu jest ta konsekwencja, to jest ta rutyna, w której no, na pewno odnajdziecie się na nowo i to jest wolny rozwój, ale stabilny bardzo i taki, który mówi o bezpieczeństwie, tak? O tym, no, co wy chcielibyście mieć na obecny czas po takich zawirowaniach. Więc jest odzyskanie tej swojej silnej pozycji, ale cały czas tak jakby w-, musicie sobie zdawać sprawę, że ten proces musi być troszeczkę wolniej, ale przy właśnie tej jasności. Także tutaj nie ma pośpiechu. Może to być osoba, z którą wy macie zwią- coś związanego. Może być tak, że to wy będziecie tutaj jakby na nowo stawać na, w tej rutynie, w tym schemacie, ale to jest dobra, dobra karta, bo ona mówi o um, bezpieczeństwie, takim poczucie bezpieczeństwa, że idę właściwą drogą, tak? Dziewiątka, przepraszam, ósemka monet mówi o nadgodzinach, o pracy, o skupieniu się na tym, co dla mnie jest ważne i ja chcę to przekuć w to moje szczęście, ok? Czyli tutaj doskonalić siebie z uwagą, z, jakby skupić się na czymś, co jest dla mnie na obecny moment istotne i to będzie praca lub coś, co jest związane z jakąś bardzo ważną stabilnością. Czyli to jest niesamowite. Kapłan Wam się pokazał tutaj jeszcze w dodatkowej karcie, karta kapłanki, więc tutaj mam jakąś parę osób, czyli nie ma tutaj pomyłki, jeśli chodzi o tą kartę kochanków również, bo wchodzi nam jakiś układ tutaj raczej damsko-męski, ale nie tylko, bo mogą być fragmenty po prostu innej sprawy, no ale to już tutaj jest bardzo, bardzo zarysowane. Zasady tutaj, jeśli chodzi o kapłana, ktoś, kto jest, kto ma wiedzę, ktoś, kto jest mentorem często, czyli tutaj może być tak, że mamy jakiegoś mentora też w związku z tą pracą i uczenie się, przygotowywanie się do jakiegoś testu, ale przy tej wytrwałości nie ma szansy na to, żebyście jakby czegoś nie przeszli z zyskami, tak? Więc bardzo dobre karty macie. Znaki zodiaku Wam tylko powiem jeszcze szybciutko, jakie mi się za, zarysowały, ale nie muszą być one najbardziej ważne. Byczek tutaj w kapłanie, w wisielcu macie, moi drodzy, rybeczki pokazane i dwie karty bliźniąt Wam się pokazały.
Więc to by były te najgłówniejsze, ale to nie znaczy, że one są jedyne tutaj, jeśli chodzi o ten rozkład i nie trzymajmy się za bardzo, rak jeszcze, za bardzo sztywno znaków zodiaku, bo one nie zawsze muszą być najistotniejsze, jeśli chodzi o, o Waszą przestrzeń, tak, w której Wy się znajdujecie. Pozdrawiam, pamiętajcie lajki, suby, komentarze, z góry wielkie dzięki i do usłyszenia.